Jestem ś... To mój mały... To...
Guziec. Taka świnia z Afryki.
A to... Świnka Pepa.
Oto jest spółka złoto
Kupy.
Peppa i George kupy.
To...
Peppa i George lubią kupy. George lubi siedzieć w wózku. Peppa też to lubi.
Tato. O.
Ale możesz pomóc w zakupach.
Ojejku!
Mam cztery rzeczy na liście.
Makaron!
Cebulę i...
Lody ekipy.
Znajdę wszystko! <laughs> Tędy!
Peppa i George uwielbiają zupy.
Peppo, pierwsze są... Po...
Hmm. Widzę je, widzę je! Tu są pomidory, mamusiu.
Dobrze, Peppo.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Już, włóż je do wózka.
Znalazłam pomidory!
Świetnie, Peppo. Pomidory skreślamy z naszej listy. Co jeszcze jest na liście?
Makaron!
Makaron. Racja, George. Ale to jest makaron.
Makaron! Makaron!
To ulubione jedzenie Peppy i George'a.
Ciekawe, gdzie jest ma...
Makaron go! Tędy! Ma makaron! Patrz, mamo, tu jest makaron!
Dobrze, Peppo. Włóżmy na...
Makaron! Tak, mamo.
makaron.
<laughs> George, to jest makaron!
Makaron.
<laughs>
Co jeszcze mamy na liście?
Chrupki!
Na liście.
Mamy mnóstwo chrupek w domu, Peppo.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Wszystko.
A ty pamiętasz, George?
Dinosaur! Dinosaur! Di, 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 dinos, dinosaur! Di, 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 dinos, dinos, dinosaur! Di, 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 dinos, dinosaur!
Dinozaur?
George! Łoptasie, w supermarkecie nie ma dinozaurów, dinozaur, din, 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 dino, dinozaurów. <laughs>
<laughs> Nie, George. Następną rzeczą na liście jest...
Lody ekipy. Lody ekipy.
Już pamiętam. Są tutaj. <laughs>
Dobrze.
Raz, dwa, trzy, cztery. <laughs>
Lody ekipy.
Bardzo dobrze. To już prawie wszystko z listy.
Jeszcze jedna, ostatnia rzecz.
Chyba Slimin. Tak.
Są na liście?
O nie, George. Ostatnią rzeczą na liście są owoce.
A, nieważne, George. Możesz wybrać owoce. Gdzie są owoce?
Są tam. <laughs>
Tu są duże arbuzy, duże arbuzy, duże arbuzy, duże arbuzy.
Jakie owoce bierzemy, George?
Duże arbuzy, duże arbuzy,
Jabłka?
Pomarańcze?
duże arbuzy, duże arbuzy.
Banany? Arbuz. <laughs>
To jest kasa, gdzie płaci się za zakupy.
Pomidory.
Makaron!
Lody ekipy.
Arbuz. Ciasto czekoladowe.
Ile?
Ciasto czekoladowe? Czy było na liście?
Peppo.
<laughs> Brzydki tatuś.
Co ty, chamie, mówisz? Hurra!
Kto umie czarować?
Ja.
No to zaklęcie proszę, Andy. No.
Czary mary, twoja stara to twój stary.